Cześć, z tej strony DILTEK. Dzisiejszy odcinek przeznaczony jest dla Larvitara, który już w tą sobotę będzie na Community Day. Będzie go można złapać w wersji Shiny, także przekażę Wam najważniejsze informacje, aby jak najlepiej wykorzystać te 3 godziny eventu. Zapraszam na odcinek. No i dobra, zacznijmy od początku. Community Day odbędzie się 16 czerwca w godzinach tych co zawsze, czyli od 11 do godziny 14. No i przez te 3 godziny będziemy mieli zwiększony spawn Larvitarów. Oczywiście będziemy mogli go złapać w wersji Shiny, ewoluować go w Pupitara, no i ewoluować go również w Shiny Tyranitara, czyli to, na co większość z nas czekała. Shiny Tyranitar, jeden z najlepszych Pokemonów w grze w wersji Shiny, także spoko. No i oczywiście tak jak na każdym Community Day mamy bonusy. Pierwszym bonusem jest oczywiście ten, który jest zawsze, czyli 3-godzinne lury. Także oczywiście polecam Wam iść w miejscówkę, no, którą dobrze znacie, gdzie jest dużo pokestopów, odpalić lury, no i oczywiście łapać jak najwięcej larvitarów. Drugim bonusem jest exp razy 3 za łapanie Pokemonów. Także jeżeli ktoś chce wbić jak najwięcej expa, no to polecam mu rzucenie Lucky Egga. Będziemy mieli załapanie wtedy exp razy 6. Także naprawdę bardzo, bardzo spoko. Dużo expa może wpaść. No i trzecim bonusem jest oczywiście ewolucja w Tyranitara i otrzymanie ekskluzywnego Fast Attacku Smackdown, który jest typu kamiennego. No i dzięki temu Tyranitar staje się najlepszym atakującym Pokemonem typu kamiennego. Także polecam bardzo zrobienie sobie kilku sztuk, no ale jeszcze dojdziemy do tego później. Także o ewolucjach za chwilę. No i przejdźmy sobie od razu do tego, jak ten atak wygląda. Tutaj możecie zobaczyć. Niantic zrobiło to samo co poprzednio, czyli przekazało nagranie youtuberowi, który pokazał to jako pierwszy. No i tutaj możemy zauważyć, że atak Smackdown ma 16 ataku. W początku, gdy był dodany do gry razem z Blast Burnem w zeszłym miesiącu, był taki sam jak atak Rock Throw. Na tą chwilę atak Smackdown jest takim odpowiednikiem wodnego ataku Waterfall, który również posiada 16 ataku. No i przez tą zmianę w statystykach troszeczkę znerfowali ten atak, no ale to i tak nie stanowi dużego problemu, ponieważ Tyranitar z tym atakiem Smackdown oraz ze Stone Edge'em no przebija bardzo, bardzo Golema, no który na tą chwilę był najlepszym atakującym kamiennym. Teraz zostaje nim Tyranitar, także naprawdę polecam ewolucję. Także jeżeli macie jakieś dobre Larvitary, W sumie nawet jeżeli macie jakieś słabe Larvitary, no to naprawdę polecam ewolucję w Tyranitara, ponieważ no Tyranitar z atakiem Smackdown i Stone Edge będzie przebijał golema przy 0% IV na 30 levelu. No i jeszcze można trochę poczekać, jeżeli chodzi o te statystyki, ponieważ Niantic ostatnio praktycznie dzień przed Community Day zmieniło w kodzie gry statystyki o ataku Blast Burn, także no nie wiemy, czy może coś się wydarzy, może coś znowu zmienią. No na tą chwilę jest naprawdę, Tyranitar będzie kozak, także proponuję przeznaczyć te candy, które złapiemy na Community Day, przeznaczyć właśnie na ewolucję Tyranitara. No nieważne jakie ma IV, może być nawet najsłabsze. No wiadomo, jeżeli ktoś ma bardzo dobre IV, no to naprawdę polecam. Ja na przykład za chwilę zobaczycie, mam już parę sztuk odłożonych, także no ja będę robił sobie 6 sztuk z dobrym IV, do tego jeszcze może jednego albo dwa shiny, zobaczymy. Candy jest od groma, to za chwilę zobaczycie. No ale jakby ktoś chciał mieć takie party 6 Tyranitarów, no to potrzebuje ogólnie 739 candy. Jeżeli byśmy chcieli ewoluować 7, tak, 6 z dobrym IV, 7 powiedzmy shiny, no to potrzebujemy 862 candy. No myślę, jest to do zrobienia, każdy trochę candy na pewno ma. No jeżeli nie, no to na pewno przez te 3 godziny eventu złapie sporo Larvitarów. Oczywiście przygotujcie pineapy, ultrabole, także jeśli ktoś jeszcze nie jest przygotowany, no to ma jeszcze trochę czasu na to, by uzbierać pineapy, ultrabole, tak żeby jak najwięcej złapać, jak najszybciej oczywiście. No to jest mus, pineapy plus ultrabole oczywiście. Gdzieś sobie pójść, pozbierać z pokestopów, tam gdzie jest ich jak najwięcej oczywiście, żeby jak najszybciej to zrobić. No mi w zeszłym miesiącu udało się złapać 155 Charmanderów, no to jest sporo candy. No ale powiedzmy, że ktoś złapie 100 Larvitarów, tak, każdego z pineapem, no to jest 600 candy. Jeżeli usuniemy oczywiście wszystkie, no to mamy kolejne 100, no to jest 700 candy, także praktycznie do tego party 6 Tyranitarów brakuje tylko 39 candy. No oczywiście po evencie można sobie dozbierać candy, robić rajdy, tak, ustawić sobie Larvitara, czy nawet Tyranitara, jak ktoś lubi, na buddy, chodzić z nim, zbierać cuksy, no i po trochu, po trochu power upować, ponieważ no na tą chwilę no Tyranitar będzie najlepszym kamiennym, tak jak już mówiłem, atakującym Pokemonem. Także naprawdę warto zrobić sobie chociaż te 3-4 sztuki, no mówię tak jak dla hardkorowych graczy, no to 6 plus do tego 1, może 2 shiny. No ja tak się właśnie zastanawiam, chyba sobie zrobię całe party 6 dobrych, z dobrym IV. Do tego no Miejmy nadzieję, że będzie dobre IV Shiny Pokemona, chociaż tamte, nie wiem, 80% plus. Zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle z pogodą. No a jeśli chodzi o boosta dla Larvitara, no to Larvitar jest typem kamiennym oraz ziemnym, czyli najlepiej jakby była pogoda sunny, tak, albo partly cloudy. Z tego, co właśnie patrzyłem na pogodę, no to będzie albo to, albo to. Miejmy nadzieję, że nie będzie cloudy, nie będzie zbyt dużo chmur, ponieważ na ostatnim Community Day, no, było słonecznie, a no niestety mieliśmy pogodę cloudy, także no wyszła trochę lipa z tą pogodą. No ta pogoda zazwyczaj się sprawdza i jest dobra, w sensie taka jak w grze, no ale zazwyczaj kiedy chcemy, żeby była taka, jaką potrzebujemy, no to niestety no jest inna. No ale tak jak mówię, pogoda słoneczna lub częściowo zachmurzona, to będziemy mieli boosta przy Larvitarze. Tutaj Wam rzucę tabelkę, która pokazuje CP przy 100% IV. No i są trzy wartości, które powinniśmy zapamiętać, które jeśli zobaczymy na dziko Larvitara przy takim CP, no to będzie wiadomo, że to jest 100%, a jest to Larvitar na drugim levelu i będzie on miał 40 CP, na 30 levelu 775 CP, no i zboostowany taki super, super 35 level 840 CP, także to są 3 CP, które musimy pamiętać. Jeżeli zobaczymy, no to mus Golden Raspberry i łapiemy 100% IV. Także najlepiej jakbyście te trzy liczby zapamiętali. A nuż może coś się trafi właśnie z takim IV. Oczywiście każdemu z nas życzę takiej IV-ki, no bo to już naprawdę 100% IV, Tyranitar, naprawdę kozak. W opisie zostawię Wam taką jeszcze listę do skopiowania. Oczywiście na koniec, jeżeli ktoś będzie szukał wartości ze 100% IV, no to po prostu będzie mógł sobie to skopiować, wkleić i pokażę Wam, wyszuka to CP, jeżeli oczywiście będziecie mieli. No ale tak jak mówię, no nie wszystkie wartości są ze 100% IV. Te trzy, które wymieniłem wcześniej, no te trzeba zapamiętać, te są na 100%, 100% IV. No i podczas tych 3 godzin na pewno będzie jakiś Community Day Box. Zobaczymy, czy on będzie dobry, tak? No to już będziecie musieli sami stwierdzić, no bo tak to no nie będę miał Wam jak przekazać informacji, czy jest on dobry, czy nie, no to już musicie sami stwierdzić. Na pewno przez te 3 godziny ze stopów będą leciały też zadania z Larvitarem, jakiś tam Stardust, pewnie Ultra Balle, Pineapple, Great Balle. Także też jeżeli ktoś zmierza do wykonania 1000 zadań, otrzymania złotego medalu, no to też praktycznie będzie łatwo te wszystkie zadania wykonywać, no bo Larvitary, no wiadomo, Będą pojawiać się co kawałek, praktycznie na całej mapce, także spoko. Ja jeszcze 1000 zadań nie mam, także no na pewno będę je wykonywał. No na koniec tych informacji, no naprawdę polecam ewoluowanie sobie paru sztuk Tyranitara, aby otrzymać ten atak Smackdown, no bo pamiętajmy, ten atak będzie dostępny tylko przez te 3 godziny, także no jeżeli ktoś jest zapominalski, tak jak ja, <laughs> no nie w każdym momencie, ale no jeśli chodzi o Star Piece'a, Lucky Egga na przykład, no to warto sobie na przykład już dzień wcześniej ustawić powiedzmy budziki czy coś, tak, żeby pamiętać co pół godziny wrzucać tego Lucky Egga, żeby jak najlepiej wykorzystać ten event. No jeżeli ktoś właśnie lubi, no to Star Piece. Ja na pewno jeszcze będę rzucał Incensa, żeby tych Larvitarów no pojawiało się jeszcze więcej, aby mógł ich jak najwięcej złapać, jak najwięcej oczywiście na Pineappa. Muszę zebrać jeszcze troszeczkę Ultra Balli, bo nie mam ich za dużo, ale jeszcze zostało trochę czasu, tak jak mówiłem właśnie. Także jeżeli ktoś nie ma, no to polecam wyjście na dwór, poprzekręcanie Pokestopów, zebranie Pineappów, Ultra Balli, no bo naprawdę no przydadzą się, aby właśnie jak najszybciej łapać te Larvitary, no żeby nie wyskakiwały z tych Pokeboli, tak. Wiadomo, Ultra Ball, no to jeden rzut z Pineappem i praktycznie no usiądzie, no jeżeli będzie jakiś na wyższym levelu, powyżej pewnie tam 25, 30, no to już może sprawiać problemy, no ale no jak ktoś będzie się bał przy takim CP wyższym, no to złota malinka, tak, Golden Raspberry, no i bezproblemowo powinien przy Ultra Ballu taki Larvitar usiąść. Potem właśnie możecie sobie takiego Larvitara przy takim wysokim CP oczywiście ewoluować. No tak jak mówiłem, no IV praktycznie nie gra roli, no bo Tyranitar właśnie stanie się najlepszym kamiennym atakującym Pokemonem. No i przy 30 levelu, przy zerowym IV już wyprzedza Golema, tego, który jest no wymaksowany na 40 levelu przy 100% IV, także no naprawdę, naprawdę warto zrobić sobie parę sztuk, no bo nie wiadomo, kiedy będzie teraz okazja, żeby ten atak uzyskać, czy w ogóle będzie okazja, no nie wiadomo, jak to Niantic rozplanuje, czy będzie kiedyś taka możliwość. No dlatego zróbcie sobie parę sztuk, no oczywiście no nikogo nie zmuszam, no ale mówię, to będzie najlepszy Pokémon atakujący, kamienny, także spoko. W późniejszej generacji pojawi się Rhyperior, później Rampardos. Rampardos jest takim bardziej Glass Cannonem, to taki Alakazam typu kamiennego. Na pewno nie będzie miał takiej przeżywalności jak Tyranitar, no bo Tyranitar przy swoich statystykach no jest naprawdę bardzo, bardzo spoko. Jednym z najlepszych Pokemonów. No a jeśli chodzi o Rhyperiora, no to wiadomo, też jest to bardzo dobry Pokemon. Będzie miał więcej CP niż Tyranitar. No ale tutaj przy tych dwóch Pokemonach, tak, Rampardos i Rhyperior, no to wszystko zależy, jakie ataki dostaną. Także to są na razie takie Spekulacje, jak to będzie wszystko wyglądać. No oczywiście dowiemy się tego, jak te Pokemony 2 zostaną dodane do gry, także no to jeszcze trochę czasu zostało do tego na pewno. No a na tą chwilę królem kamiennych Pokemonów zostaje Tyranitar, także warto będzie go mieć w swojej ekipie właśnie z atakiem Smack down i Stone Edge. No i dobra, myślę, że najważniejsze informacje Wam na temat Community Day przekazałem. No jeszcze chciałem Wam tylko pokazać właśnie tutaj, jak to wygląda u mnie. Larvitar. No jestem troszkę ustawiony, ten 98%, tak jak widzieliście w odcinku z Mewtwo, łapałem z zadania. No jeśli ktoś jeszcze ma zadanie z trzema ekscelentami do rzucenia, no to naprawdę polecam wykonanie go. No i dobra, ja mając tutaj tyle candy, 2179, no jestem w stanie zrobić sobie te 7-8 tak jak chcę. No na pewno jeszcze sporo złapię, także sporo candy wpadnie na pewno. No i Stardust też jest, także wymaksuję sobie tego Larvitara już na 40 level, będzie od razu do ewolucji na wymaksowanym CP, także jedziemy. No i dobra, trochę się naklikałem. Zbliżamy się do końca. Oczywiście innych Larvitarów na razie na tą chwilę nie będę power-upował. To sobie zostawimy na później. Jakiś odcinek na pewno będzie z power-upowania. No i jest max 900 CP, Larvitar na 40 levelu. Oczywiście zmienimy sobie nazwę. Dobra, jest. Także spoko. No jeszcze 1900 candy zostało, no także tak jak mówiłem, no na 7 ewolucji jest potrzebnych 862 candy. Także spoko. A, no i jeszcze jedna bardzo ważna informacja, o której zapomniałem powiedzieć. Niantic potwierdziło, że jeżeli zrobimy na rajdzie Tyranitara, to też będzie miał atak Smack down. Także od razu możemy zaoszczędzić trochę candy, jeżeli ktoś zauważy po prostu w pobliżu rajd z Tyranitarem, no to naprawdę polecam zrobić tego rajda, zebrać ekipę. No jest to oszczędność 123 candy, tak. Także naprawdę, no i od razu z dobrym w miarę IV. No najgorsze jest 10, 10, 10, czyli 67%. Także naprawdę duża, duża oszczędność, jeżeli zrobimy takiego rajda. Sorka. Halo. No w sobotę, od 11 do 14. Zapomniałeś? Ty casualu. W parku przy bażantarni. Od 11 do 14. No, możesz być szybciej. Spoko. Na razie. A, no i bym zapomniał. Wielu z Was pytało, gdzie będę na Community Day.
Mówiłem, że w Warszawie, no teraz mogę Wam podać dokładną lokalizację. Będzie to park przy Bażantarni. Dostałem cynka, że jest tam bardzo, bardzo spoko miejscowa. Dużo stopów, dużo właśnie Pokemonów można połapać. No i tym razem ja jadę przetestować tą miejscówę. Ekipa zostaje na naszym starym miejscu w Parku Bródnowskim. Także no oczywiście, jeżeli ktoś będzie chciał się spotkać, no to może mnie tam znaleźć. Serdecznie zapraszam każdego, kto chciałby się ze mną spotkać. No i ja nie będę przedłużał, także jeżeli podobał Wam się odcinek, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! I jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego taka ostatnio słaba aktywność z mojej strony na YouTubie, no cisnę trochę tego Kyogre'a, ciśniemy z ekipą, żeby złapać jak najlepsze IV-ki. Miałem trochę szczęścia, no ale to zobaczycie na odcinku, nie będę Wam nic zdradzał. Także jeszcze raz, cześć!